Dawid, musisz jakoś inaczej usiąść, bo znowu jajo ci <laughs> wyskoczyło. No mówię ci poważnie, zobacz na OBS-a, na kamerę. Prawe jajo, prawe jajo. Musisz to zakryć.
Walimy se konia i zrobimy to teraz. Ciągle kurwa mi przy moich kumplach nie chcę go na później.
<laughs> Muza do snu. Ale ja idę do toalety. Póki co odpalę Dawida w hotelu, jak spał. Zaraz będę.
Dzięki chleb z Discorda za donata. Dzięki chleb z Discorda za donata. Pozdrawiam. Pompa. Będzie ty, będzie pompa.
Szymon z Wierzbnej, 1 złoty. Cześć Dawid, jak się czuje Miśka i czy pozdrowisz Szymona z Wierzbnej?
Dzięki za donata. Pozdrawiam.
Już.
Ale całuski dostałem od Ryszarda Miłości. Ryszarda Miłości. Dostałem całuski od Ryszarda Miłości. <laughs> Tatuś, mam pytanie do ciebie.
No.
Idzie ze mną jeszcze na...
Nie.
No chodź.
Nie, bo jestem rozebrany.
No chodź.
Wycisz to, kurwa.
Wyciszyłem.
Co kłamiesz?
Chodź. Brat cię zaprasza. Z całego serduszka zachęcam widzów do wysłania donata na moim live. Linka wysłałem na czacie do moich donate'ów. Wysłałem linka. Robicie to dobrowolnie. Do niczego was nie zmuszam.
Dawid, ludzie na czacie piszą, że albo włączysz donaty głosowe, albo donate'ów nie będziemy wysyłać. Dawid, ludzie na czacie piszą, że albo włączysz donaty głosowe, albo donate'ów nie będziemy wysyłać.
Już włączam. Kochani widzowie, ustawiłem wiadomości głosowe w donatach na kwotę 1 zł. Oki, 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 spoko, odpisz, to pilne.
Ty masz być w strachu. Z drzewa spadły.
Program dzieci, program dzieci, program dzieci, program.
Ksys 1337, 3 złote. Hej Dawid, dobranoc, słodkich snów.
Dzięki za 3 złote. Pozdrawiam. Pozdrawiam, dzięki za 3 złote.
Dobra, już jestem. Ty wiecie co, ja bym tu dokończył, kurwa. To są jaja jak chuj. To było dawno temu, ja już nie pamiętam w ogóle, <laughs> co tu było. Ja bym to dokończył, kurwa, nocne spanie w hotelu. <laughs> Creepypasta, kurwa, w hotelu. Ale się wkurwie. Bo jest. Siema, siema. A potem Gothica, no.
Musiałem to zrobić, myślę, że mi na żarcie. Co to na żarcie, to wychodzi najlepiej na zimno. Co to na żarcie.
Tak, ja grałem. Ktoś by zagrał znowu na live.
Pizda. Swoim stylem robię killem, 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 killem. Swoim stylem robię killem, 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 killem. Swoim stylem.
Aha, spoko, 1 złoty, ko.
Ok, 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 ok.
O.
I włączamy wiadomości głosowe.
Aha.
Za brak tolerancji.
Czy on tak patrzy, k***a, jakby... Nie, ja nie wiem, jakby to powiedzieć. Czy on ma taką minę? Jakby tam ostatnie dwie szare komórki <laughs> próbowałyby pracować. O.
Którą ja wybrałem sam.
Byłem sam. Co czemu w ogóle taką muzę ma na donejcie? A, od razu skip.
Dobranoc Dawid ok ok ok.
Co za...
Kolega Darek, 3 złote. Pozdrawiam.
Już jestem, widzowie. Byłem w toalecie. W toalecie byłem. Byłem w toalecie,
Żeby odblokować Infinite Money Glitch, trzeba porwać Jaspera, zamknąć go i brać rentę za niego. A kiedyś w Simsach robiłem coś takiego, że robiłem dodatkowego członka rodziny, go zamykałem w piwnicy, żeby obrazy malował i zarabiał na nas wszystkich. A my nic tam nie robiliśmy. Tymi moimi żoną, tym mężem i tak dalej. I cały czas gościu w piwnicy napierdalał te obrazy. I pieniądze mieliśmy z tego.
widzowie. Powtarzam, byłem w toalecie.
Goblin.
Dobrze, ustawiam. 1.00.
Ciekawe, czy tak ktoś kiedyś robił na żywo, że ktoś był zamknięty w piwnicy i na przykład obrazy malował, albo coś tam.
Donaty.
Kurde, słuchawka mi się rozładowała, no nie.
2 złote. Wystarczy.
2 złote.
2 złote. Wystarczy 2 złote. Jak na donaty przystało. Od 2 złotych. Dobra, jest od 2 złotych, dobra.
Tanio.
Kochani widzowie, wiadomości głosowe ustawiłem od kwoty 1 złoty, a donaty ustawiłem od kwoty 2 złote. Jest ustawione. 2 złote wystarczy. Żeby było ok.
David jest najgorsze. Najgorsze jest to, że nienawiść!
O, alarm.
Wiktor Lipowski, 2 złote 10 groszy. Dawid to patostreamer, Dawid to patostreamer, Dawid to patostreamer, Dawid Wojcik to patologia.
Którą ja wybrałem sam.
Wstawaj ty kurwa Jasper, pobudka chuj, pobudka chuj, pobudka chuj.
Spierdalaj.
Taka żona to z hotelu.
Wstawaj.
Cześć Dawidzie, żeby życie miało smaczek, raz piweczko, raz bigmaczek. Pozdrawiam.
Spierdalaj.
Wybrałem sam.
Fryderyk Chopin, kurwa. Jestem twoim fanem.
Fryderyk Chopin, 2 złote. Jestem twoim fanem Dawid i aż wstałem z grobu, by ci zagrać.
Dzięki Fryderyk Chopin za donata. Fryderyk Chopin.
Fryderyk Chopin. O.
I nawet kiedy będę
O Jezu.
Paweł P.
Co za debil.
Szybko wyłączył, kurwa.
Walimy se konia i zrobimy to teraz. Ciągle kuta staje mi przy moich kumplach. Nie chcę go na później, chcę
Muza do snu, kurwa.
mieć go już teraz. Stawiam, że już jutro nie będzie po nas co zbierać. Oj, oj, oj.
O.
Nie lękaj się, 2 złote. Nie lękaj się Dawidzie.
Tasza mam.
Którą ja wybrałem sam.
Brałem sam. Po tym to musi wstać, zawsze wstaje.
Spier... Kurwo.
Sam.
Dawid, podobno biją Adama, powtarzam, podobno biją Adama. Zobacz jego streama na Kicku, szybko.
Ciekawe jak Siorus, potem zobaczę.
Stama, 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 pszczółka będzie sama, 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 sama. Ta pszczółka się opiła, bo wódki dużo piła.
Nexus, 2 złote. Hej Dawidku, jak ci dzień minął?
Rip, pszczółka. Przecież jak on wstanie, to myśli, że na jakiejś wojnie jest, k***a.
Sztywny gicior, 2 złote. Siema Dawid, to pilne oko kok.
Spier... ty kurwo z tym donatem.
Ale teraz
Nexus, 2 złote.
Cześć Lexus, dzięki za donata.
XDBDD wstawaj Mikeku.
Dzięki Lexus za donata, pozdrawiam. Z całego
Ryszard śpi ze stoperami w uszach? Właśnie ciekawe, bo oni chyba są w tym samym pokoju.
serduszka dziękuję za wszystkie wysłane donaty dzisiaj.
On mrugał w rytm tej muzy? Czekaj.
Ale teraz.
Nexus.
Ile za to, jakie wysłaliście dzisiaj donaty, wysłaliście donaty. Za to wam z całego naprawdę serduszka dziękuję.
O.
Dziękuję wam z całego serduszka za wszystkie wysłane donaty dzisiaj. Naprawdę ja to w głębi serca doceniam od serduszka i dziękuję.
Którą ja wybrałem sam.
Może zaśnie już.
Mój tata mnie w dupę ze prawdą, widzowie, że mnie przerobi takie nagranie.
Golę głowę.
Pakul papito, 2 złote. Aha, spoko lol.
Mój tata. O, jak śpi sobie słodziutko, patrzcie go. Oby go nie wybudzili już, bo zasnął.
Jeszcze nie.
Jestem zjebem, ludzie mają ze mnie bekę. Jestem zjebem, jestem chory psychicznie.
Pakul papito, 2 złote.
<laughs> Patrzy, kurwa. Jak on śmiesznie patrzy. Kurwa mać. Nie mogę. On już się pogodził z tym, kurwa. No, on już nie walczy, on już wyjebany ma.
Aha. Spoko lol.
Słuchawka się rozładowała.
Będzie miał na mojej gębie. Tak gówno też jadłem. Cycki. Będzie cycki, będzie potem.
Halo, widzowie, jesteście tam, czy was nie ma? Czy zginęliście? Chyba chuj.
Wybrałem sam.
O, no teraz to już śpi, oby go nie wybudzili. Totalnie zasnął.
Wybrałem sam.
<laughs> Będą jaja. O. Kurwa. To jest jak ten eksperyment, kurwa, rosyjski, że bez snu tam zwariował, kurwa, w tej creepypaście. No, teraz to odtwarzają to samo, kurwa.
Do you wanna suck my big? Do you wanna?
Ja pier...
Ja
O kurwa.
Wow!
Dawidku, kocham cię bardzo. Miłej nocy dla ciebie.
Nexus, 25 złotych.
Dziękuję, Nexus. Mua, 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 mua,
Kocham cię, Dawidku.
Tubson ma live'a na Twitchu, powtarzam, Tubson ma live'a na Twitchu, powtarzam, Tubson ma live'a na Twitchu, powtarzam, Tubson ma live'a na Twitchu, powtarzam.
Teraz na Kiku. Wchodzi do mnie.
Twitch. Witam cię, Tubson. Oglądam cię teraz na live.
Oglądamy Dawid.
To ja, Dawid Jasper.
Zaraz zobaczymy, czy mnie ogląda.
Witam cię tu.
O, hej Dawid, hej, widzę. Wtedy była Terraria na hardkorze grana. I udało się przejść na Master Mode Terrarię hardcore. Udało się. Oglądasz mojego live'a, hej. Zobaczymy, kto ogląda live'a. Graplix, Cypek, Ubitonek, Dudley. Hej, co tam? Widzę, że nocne spanie robisz, nocne spanie.
No, robię to spanie.
Hej, hej, widzę, oglądasz mojego live'a. Hejka, hej, co tam? Widzę, że nocne spanie robisz, nocne spanie.
No, robię to spanie.
Zrobiłeś sobie kanapki, bo trochę zgłodniałeś podczas snu.
Nie jem czekoladę, jem czekoladę. Truskawkową.
Zrobiłeś sobie kanapki, bo trochę zgłodniałeś podczas snu.
Nie jem czekoladę, jem czekoladę. Truskawkową.
A pokaż, jak przeżuwasz czekoladę. Że dobra jest, że pokaż, że ci smakuje.
Nie, nie zrobię tego.
Nie. A pokaż, jak przeżuwasz czekoladę. Że dobra jest, że pokaż, że ci smakuje.
Nie, nie zrobię tego.
Aha. Bo jest krzychu ewolucja. Się zmieniają rzeczy. Aha. A ten Amon Ra już kiedyś był po rusku.
Zapraszam na mojego live na YouTube.
O kurwa.
Dawid Kamil Patryk Live.
Zapraszam na mojego live na YouTube Dawid Kamil Patryk Live.
Zapraszam na mojego live na YouTube. Dawid Kamil Patryk
Jasper wchodzi na streamy, kurwa, się reklamuje jak ten CEO Twitcha.
Live.
Zapraszam na mojego live na YouTube Dawid Kamil Patryk Live.
Dawid Kamil Patryk.
Jezu, jak on spamuje cały czas, cały czas wysyła te wiadomości, cały czas enter spamuje i wkleja te wiadomości cały czas. Cały czas, cały czas, cały czas klika enter, cały czas spamuje, cały czat mam nawalony w tych wiadomościach, cały czas.
Bo się zgwałcę, Tubson.
Cały czas. Co ty gadasz?
Nawalony.
Wiktor, już go nie oglądam. Dawid gadasz.
To byś chyba nie chciał.
Cały czas, ciągle wysyła, ciągle wysyła.
Co gadasz?
Poczekaj, zaraz przyjdę, zaraz przyjdę.
Kurwa, idzie to zrobić.
Idę sobie herbatę nalać. Herbatę nalać.
Nie wiem, co
Pompa. Pam, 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 pompa, tam, pam, pam.
Dawid, słuchaj mnie, jesteś? Słyszysz mnie?
Jestem, jestem, słyszycie. Pompa, pam, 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 pompa. Pam, pam, pompa, tam, pam, pam.
Dawid, słuchaj mnie, jesteś?
Jestem, jestem, słyszycie.
W dupę mnie pocałujcie!
Dawid, jesteś? Słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
Jestem, jestem. Jestem.
Ogląda mnie, k***a, i się po chuju masuje i po jajach. Nie mogę. Wy też tak robicie, kurwa? Tak?
Jestem, jestem, słyszycie.
Dawid, jesteś? Słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
Jestem.
Dawid, słuchaj mnie, bo to jest poważna sprawa. Możesz kanał mieć teraz usunięty. Wejdź sobie w OBS-a, zobacz na kamerze. Wyskoczyło ci prawe jajo z gaci. Zobacz na kamerze. Możesz bana za to mieć. Weź szybko to zakryj, zakryj to szybko, podwij te gacie. Dawid, zobacz szybko.
Już.
Wyskoczyło ci prawe jajo.
Pojebało cię chyba.
Zobacz na kamerze.
Pojebało cię chyba.
Weź szybko to zakryj, zakryj to, podwij te gacie.
Jesteś pojebany, serio.
Dawid, zobacz szybko.
Już.
Dobra, to chyba nie powinno już być bana. Dobrze się udało uratować sytuację.
Czekaj, dostałem donata. Cycki.
Dobra, to chyba nie...
Słyszę cię. Słyszę cię.
Słychać mnie? Tak? Dobra. Dawid, musisz jakoś inaczej usiąść, bo znowu jajo ci <laughs> wyskoczyło. No mówię ci poważnie, zobacz na OBS-a, na kamerę. Prawe jajo, prawe jajo. Musisz to zakryć. Dawid, musisz jakoś inaczej usiąść, bo znowu jajo ci wyskoczyło. No mówię ci poważnie.
Mózg ci wyskoczył. Mózg ci wyskoczył. Ty mózgu nie masz, kurwa, debilu. Spoko.
Zapraszam na mojego live'a na YouTube Dawid Kamil Patryk Live. Ja pierdzielę. Ja i znowu znowu
Cycki, cycki.
Ja nie mogę. Cały czas zapraszam na mojego live'a.
Cycki.
Pompa.
A powiedz, czy fajnie się wakacje spędza.
Cycki.
Koniec.
Live'a jutro, jak tylko wrócę do Pabianic z Ustki. Powtarzam, jak wrócę do Pabianic, wrócę do Pabianic.
Wrócę do Pabianic.